Tym razem zajmiemy się przekształceniem wykresu funkcji w symetrii osiowej względem osi OY. Na początek teoria. Przekształcając wykres funkcji w symetrii osiowej względem osi OY, otrzymujemy wykres funkcji y równa się f od minus x. Pamiętacie, jak przekształcaliśmy względem osi OX, to było minus przed literką f, minus f od x, a teraz minus jest przy argumencie. I teraz przechodzimy do polecenia. Dana jest funkcja y równa się f od x. Wyznacz wzór funkcji powstałej w wyniku przekształcenia wykresu tej funkcji względem osi OY, jeżeli. No i tu mamy trzy przykłady. Pierwszy przykład jest funkcja podstawowa f od x równa się minus x do trzeciej dodać 5x i dodać 1. Mamy ją przekształcić względem osi OY. Czyli wracamy do naszego wzoru, czyli jak przekształcimy przez oś OY, uzyskamy taki wzór. I ten wzór musimy przepisać. Y równa się f od minus x. Co to oznacza? Pamiętacie, że jeżeli jest f od czegoś i to jest w nawiasie, to dokładnie to, co jest w tym nawiasie, naklejamy na każdy x występujący w tym wzorze. Najlepiej w nawiasie, bo czasami jest to konieczne, a czasami niekonieczne, ale jak ktoś ma z tym problemy, niech pisze zawsze. Więc po kolei przepisujemy. Najpierw minus, no to przepisuję. Potem był ten x, no ale w miejsce jego wpisujemy w nawiasie minus x. I ten x wcześniej był do potęgi trzeciej, więc to, co teraz tutaj mamy, też do potęgi trzeciej. Teraz dalej jest dodać 5 razy x. Dodać 5 razy, ale zamiast tego x, przypominam, wstawiamy w nawiasie minus x. I co nam zostało jeszcze? Dodać 1. Podstawienie, tak jak powiedziałem, minus x naklejamy w to miejsce i w to miejsce. I teraz tylko kwestia, aby to opuścić.
Jest odejmowanie i potem jest potęgowanie. Od czego zaczynamy? Oczywiście od potęgowania. Czyli ten minus przepisujemy, a pytanie jest, czym będzie to wyrażenie? Minus x i do potęgi trzeciej. Żeby się nie pomylić, proszę spojrzeć, minus x i do potęgi trzeciej to jest wynik takiego działania. Minus x razy minus x i razy minus x. Mnożąc te trzy wyrazy, na pewno znakiem końcowym będzie minus, a potem x razy x razy x i to jest x do trzeciej. Czyli wynikiem takiego działania jest to. I dokładnie wstawiamy zamiast tego, tylko nie mogą być dwa minusy obok siebie, więc wpisuję w to miejsce minus x do trzeciej. Jeszcze raz, zamiast tego wpisuję to. Dalsza część nie jest trudna, bo mamy mnożenie 5 razy minus x, to jest oczywiście minus 5x i dodać 1. Teraz dopiero, przedtem było potęgowanie, potem dopiero minus. Tutaj już potęgowania nie ma, jest minus z minusa, jest to po prostu x do trzeciej, a resztę, jak widać, przepisujemy odjąć 5x i dodać 1. Podsumowanie, czyli jeżeli wykres takiej funkcji przekształcimy w symetrii osiowej względem osi y, to uzyskamy wzór takiej funkcji. Kolejny, drugi przykład jest y równa się i tutaj jest takie wyrażenie wymierne. No, przypominam, że to jest to samo co f od x. 3 odjąć 2x kwadrat przez x odjąć 5. I jeśli mamy teraz przekształcić względem osi OY, no to wiadomo, że mówimy o tym wzorze f od minus x. Czyli to minus x nakleimy w to miejsce i w to miejsce. Najlepiej w nawiasach, jak ktoś ma z tym problemy. 3 odjąć 2 i razy minus x i do kwadratu, a tu minus x i odjąć 5. Jak widzicie, jak ktoś ma problemy, pisze wszędzie nawiasy. Ten nawias tutaj był konieczny, ten nawias, jak widać, no nie jest konieczny. Ale tak jak mówię, jak ktoś ma problemy, niech pisze zawsze.
Trójka. No pozostaje bez zmiany. Teraz mamy tak. Mnożenie liczby minus 2 przez taką potęgę. No wiadomo, najpierw spotęgujemy to. Czyli minus 2 przepiszę. A jaki będzie wynik minus x i do kwadratu? No to to jest minus x razy minus x. Dwa minusy się redukują i jest po prostu x kwadrat. Jeszcze raz. Minus x i do kwadratu to jest minus x razy minus x. Minusy dają nam plus. X razy x to jest x kwadrat. I dlatego wstawiliśmy w to miejsce. Tu ten nawias jest zbędny. Przepisujemy minus x i minus 5. Myślę, że tak mogłoby zostać, ale czasami warto jest pobawić się troszeczkę z tymi minusami. Jak widać, te dwa wyrazy są z minusem, więc zobaczcie, co mogę zrobić. 3 odjąć 2x kwadrat na razie przepisuję, a tu w mianowniku wyłączę minus przed nawias. Jeżeli wyłączę, to w nawiasie zostanie x plus 5. I teraz ten minus z mianownika mogę z nim zrobić tak, albo dać przed ułamek, albo go wrzucić do licznika. Myślę, że wrzucimy go do licznika. Minus 3 dodać 2x kwadrat przez i tu już zostaje tylko x plus 5. Już wygląda lepiej, ale będzie już całkiem fajnie, jeżeli tu zmienimy kolejność. 2x kwadrat odjąć 3 przez x dodać 5. I myślę, zobaczcie, że tu już zadanie było zakończone. Ale spójrzmy na tę postać i tę postać. Wydaje mi się, że było warto. Ale gdyby ktoś tak zostawił, też jest poprawnie. Przechodzimy do trzeciego przykładu z tego zadania. Jest y, zmieńmy na f od x, minus 4 przez x i przekształcamy w symetrii względem osi OY, czyli stosujemy wzór y równa się f od minus x. Czyli to minus x naklejamy dokładnie w to miejsce. I będzie minus 4 przez, no załóżmy sobie, napiszę w nawiasie minus x. Widzimy, że ten nawias jest zbędny. Minus przez minus daje nam plus.
Czyli jeżeli tę funkcję, wykres tej funkcji, przekształcimy względem osi OY, to uzyskamy wykres dokładnie takiej funkcji. Kolejne zadanie będzie, tak jak poprzednio, zadaniem rysunkowym. Jest funkcja f od x i tym razem chcę mieć wykres funkcji f od minus x. Czyli przekształcamy ten wykres względem osi OY. Popatrzmy się, ile punktów charakterystycznych mamy do przekształcenia. Pierwszy punkt można traktować jako drugi, trzeci, czwarty i piąty. 5 punktów do przekształcenia. Zaczynamy po kolei. Ten punkt. 2, 4, 6, 7 było do osi, więc 2, 4, 6, 7 będzie w tym miejscu. Obrazem tego punktu jest ten punkt. Kolejnym jest ten punkt. 2, 4, 5, 2, 4, 5. Ten punkt 3, więc na drugą stronę 3. Ten punkt to był 2, 4 do osi, więc na drugą stronę 2, 4. I ten punkt 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7. To był punkt z tym kółeczkiem. Ten punkt, ten, ten, ten i ten. Czy będziemy rysowali z prawej strony, czy z lewej strony, to wszystko jedno. Zobaczymy, czy efekt jest spodziewany. To odbiliśmy w osi Y i uzyskaliśmy ten wykres, czyli jest to wykres funkcji y równa się f od minus x. No i znowu zobaczmy, jak się zachowuje dziedzina oraz zbiór wartości. Zaczynamy od funkcji pierwotnej, czyli to, co było narysowane ołówkiem. Tu nie ma. Od tego miejsca przedział domknięty. Przeliczmy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Od minus 7 domknięty do, i jedziemy tutaj, ten wykres ołówkiem, jedziemy dalej w prawo, do tego miejsca jest to dokładnie, przeliczmy, Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 otwarty. To 7 otwarty. Zbiór wartości. Od tej wielkości, czyli raz, 2, 3, 4, od minus 5 włącznie, do i jedziemy w górę, jedziemy, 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 o. Do tego miejsca też włącznie, do tego miejsca, więc przeliczymy po kolei 0, 1, 2, 3, 4, 5 włącznie. Dziedziny i zbiór wartości tej funkcji już mamy. Przechodzimy do tej funkcji, która powstała w wyniku przekształcenia. Zaczynamy od dziedziny, czyli idziemy od lewej strony, czyli od minus 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ale przedział otwarty. Od minus 7 otwarty do raz, 2, 3, 4, 5, 6, do siódemki przedział domknięty. A zbiór wartości od tej wielkości, to jest w tym miejscu, raz, 2, 3, 4, od minus 5 włącznie do tej wielkości, czyli raz, 2, 3, 4, do 5 włącznie. Od minus 5 włącznie do 5 włącznie. Co zauważamy? Według tego, co widzimy, dziedzina zmieniła się. Pomimo tego, że te liczby są identyczne, ale proszę zobaczyć, że gdyby miały być identyczne, to tu przecież powinien być przedział domknięty, a tu otwarty. Ale zaraz sprawdzimy w tym drugim rysunku. Jest to takie na razie podejrzenie, tu zaraz sprawdzimy, że ta siódemka z przedziałem otwartym stała się liczbą minus 7, a ta liczba minus 7 z przedziałem domkniętym stała się liczbą 7. Sprawdzimy to za chwilę. A tutaj dziedzina, zbiór wartości. Od minus 5 do 5, od minus 5 do 5, zbiór wartości się nie zmienił. Sprawdzimy za chwilę na drugim rysunku. Jest to funkcja f od x. Zobaczmy, ile punktów ma charakterystycznych. No tak, ten punkt, ten punkt, ten, ten i ten. Ten punkt. Trzy jednostki, no więc trzy jednostki. Tu będzie jego obraz.
To jest ten. Potem ten punkt. 3 jednostki, no więc 3 jednostki. Ten punkt pozostaje, bo jest na osi. Ten punkt 3 jednostki w lewo, więc dalej raz, dwa, trzy jednostki w lewo. I ten punkt 2, 4, 6, 7, 2, 4, 6, 7. I to było kółeczko zamalowane. No to teraz spróbujmy to narysować. Na pewno ta część przejdzie nam na taką część. Proszę zobaczyć, zachowamy kształt, czyli to przechodzi w taką część. Natomiast ta część wykresu przechodzi w taką. I podpisujemy, to jest y równa się f od minus x. Odczytamy dziedzinę oraz zbiór wartości. Dziedzina, pamiętacie, tu nam wyszło tak, takie podejrzenie, że te liczby zmieniają się na przeciwne. Sprawdzamy. Dziedzina funkcji podstawowej. No to tutaj idzie cały czas w lewą stronę, czyli jest od minus nieskończoności i skończyło się na minus 3 otwarty. Ale potem zaczyna się od minus 3 domknięty. Więc jest ciągłość dla minus 3, jest wartość, czyli dalej przechodzimy aż do tej wielkości. Czyli tak naprawdę dziedziną jest od minus nieskończoności aż do tego punktu, do tej liczby. Przeliczmy, ile to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, do 7 włącznie. Od minus nieskończoności do 7 włącznie. A zbiór wartości. Zbiór wartości jest tak. Od tego miejsca przedział otwarty, minus 1, 2, minus 3, od minus 4 otwarty. Potem patrzmy się dalej. Jest ta wartość, jest, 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 jest. No, dla zera już nie ma. Czyli wartości prawie do zera. Przedział otwarty. A potem patrzmy się tak. Dla samego zera już nie ma. Dla ułamków nie ma. Dopiero jest od 1 domknięty. Od 1 domknięty, aż do tego miejsca. I przeliczmy, ile to jest. Raz, dwa, trzy, cztery, do 5 domknięty.
I sprawdzamy. Według tamtego podejrzenia powinny te liczby zmienić się na przeciwne, czyli powinno tu być plus nieskończoność, tu minus 7, więc uzyskać powinniśmy od minus 7 domknięty do plus nieskończoności. Sprawdzamy. Funkcja minus f od minus x. Tu nie ma, nie ma, nie ma. Od tej wielkości włącznie. Liczymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Od minus 7 włącznie. Zgadza się. I teraz patrzymy się dalej. Są wartości, są. Dla trójki tu nie ma, ale tu jest, czyli jest ciągłość i aż do plus nieskończoności. Czyli widzimy, że tutaj był ten szczególny przypadek, wydawać by się mogło, że się nie zmienia, ale jednak zmieniły się na przeciwne. To jest potwierdzenie na tym wykresie, a tu zbiór wartości powinien być taki sam. Sprawdzamy. Zbiór wartości funkcji tej narysowanej długopisem. No to patrzymy na tę część. Minus 1, minus 2, minus 3. Od minus 4 otwarty. No zgadza się na razie. Do. I teraz tak, są wartości, są i tak dalej. Przecina, przecina, przecina. I tutaj cały czas się zbliża, więc prawie do zera. Dobrze, prawie do zera. Samej wartości 0 nie przyjmie. Potem nie przyjmuje tu wartości, nie przyjmuje, nie przyjmuje, ale od jedynki włącznie przyjmuje, czyli suma od 1 włącznie do tej wielkości i tą wielkością jest, przypomnijmy, raz, 2, 3, 4, do 5 włącznie. Czyli wnioski są następujące. Liczby w dziedzinie zmieniają się na przeciwne, zbiór wartości pozostaje bez zmian. Kolejne zadanie. Mamy narysować wykresy tych funkcji. Myślę, że czym się różni ten wzór od tego, który znamy? My na pewno wiemy, jak narysować wykres funkcji pierwiastek z x. I teraz, co się staje z tym x? Na ten x zostaje wstawione w tym momencie wyrażenie minus x. Czyli narysujemy funkcję pierwiastek z x, to i skoro na x został naklejony minus x, to przekształcimy oczywiście w symetrii osiowej względem osi y. No to najpierw ołówkiem narysuję funkcję pierwiastek z x. Dla zera to jest 0, dla jedynki 1, a dla czwórki 2, 5, 6, 7, 8, dla dziewiątki byłoby 3.
I to jest y równa się pierwiastek z x, ale ponieważ na x został naklejony minus x, to przekształcamy te punkty przez oś y. No ten punkt pozostanie, ten przejdzie tu, ten przejdzie w to miejsce i ten, to jest 9, 2, 4, 6, 8, 9. I łącząc je odpowiednio, rysujemy tyle, ile mamy wykresu, więc tu jeszcze kawałek. I to, co teraz tu widzimy, to jest y równa się pierwiastek z minus x. Pierwszy rysunek mamy narysowany. Podobnie postąpimy w tym przykładzie. Na pewno wiemy, jak narysować wartość bezwzględną z x. To potrafimy. I potem na ten x zostanie naklejony minus x, czyli przekształcimy względem osi y. Wartość bezwzględną z x, no to pamiętacie 0, 1, 2, 3 i tak dalej. Po tej stronie i tak samo po tej stronie. Na przykład dla minus 2 jest 2, dla trójki jest 3. To, co teraz narysowałem, to jest wykres funkcji y równa się wartość bezwzględna z x. I teraz mamy przekształcić to w symetrii względem osi y. To ten punkt pozostaje, ten przechodzi tu, ten przechodzi tu, ten tu, ten tu, ten tu, a ten przejdzie tu, ten przejdzie tu, ten tu, ten tu. Myślę, że zauważacie, że ta część przejdzie na tę część, a ta przejdzie na tę część. Czyli dokładnie wykres tej funkcji będzie identyczny z wykresem tej funkcji, więc poprawię po prostu kolorem i to jest koniec tego przykładu. Jeżeli przekształcając względem danej osi daną funkcję, wykres tej funkcji, uzyskamy wykres tej funkcji pierwotnej, to taką funkcję nazywamy funkcją, wykres, że jest osiowo symetryczny, dokładnie względem osi Y. I ostatnie zadanie z tego tematu.
Dziedziną funkcji f jest przedział od 2 otwarty do 11 domknięty, a zbiorem wartości jest od minus nieskończoności do 3 otwarte. I mamy określić dziedzinę oraz zbiór wartości funkcji g od x równej f od minus x. Czyli dziedzina funkcji g oraz zbiór wartości funkcji g. Do czego nawiążemy? No oczywiście do tych dwóch przykładów. Myślę, że ta wersja będzie łatwiejsza do omówienia, czyli zaczynamy od dziedziny. Te krańce przedziałów zmieniają się na przeciwne. No to wróćmy do naszego przykładu. Dziedzina jest od 2 do 11, więc dwójki zrobi się minus 2, a z jedenastki zrobi się minus 11. Tylko pamiętajcie, ten nowy przedział musi być w kolejności rosnącej, czyli od minus 11, domknięty oczywiście, do minus 2, otwarty. I koniec, mamy dziedzinę tej nowej funkcji g. A co ze zbiorem wartości? No zbiór wartości, było widać, po przekształceniu jest dokładnie taki sam. Czyli jak tu zbiorem wartości był przedział od minus nieskończoności do 3, no to nie ma co się zastanawiać, dokładnie ten sam przedział będzie zbiorem wartości tej przekształconej już funkcji. I to jest ostatni przykład z tego tematu.